Jak poprawnie powinny być wypełnione dokumenty refundacyjne potrzebne przy realizacji zlecenia na zestawy infuzyjne w sklepie Diabetyk24.pl? Dokumenty refundacyjne składają się z dwóch części, A oraz B. W części A zlecenia należy zwrócić uwagę, czy pieczątka ZOZ-u oraz wszystkie wypełnione kolorową czcionką pola na stronie pierwszej są czytelne, szczególnie data oraz podpis lekarza. Jedyna czynność osoby realizującej zlecenie sprowadza się do wpisania drukowanymi literami daty odbioru przesyłki, imienia oraz nazwiska osoby odbierającej, czyli realizującej zlecenie, oraz jej numeru PESEL. Obok powinien zostać złożony czytelny podpis. Osoba realizująca zlecenie musi być pełnoletnia. W części B zlecenia należy zwrócić uwagę na to, czy pieczątka wojewódzkiego oddziału NFZ, pieczątka i podpis pracownika NFZ oraz wszystkie pozostałe pola na stronie pierwszej są uzupełnione czytelnie. Na stronie drugiej części B warto zwrócić szczególną uwagę na czytelność pieczątki lekarza wystawiającego zlecenie. Tak przygotowane dokumenty należy przekazać kurierowi w momencie dostarczenia przez niego przesyłki z zamawianymi zestawami infuzyjnymi. Masz jeszcze jakiekolwiek pytania? Chętnie na nie odpowiemy.